Przywitam się tak wykwitnie. Witam w tej jakże wspaniałej rozgrywce, znaczy, która będzie wspaniałą rozgrywką. Mamy winko, mamy misję lalki i mamy jakąś opętaną dziewczynkę, więc będzie gituwa. Zaczynamy. Jeden gracz, bo ja nie mam znajomych. Próbowałem ją uratować, ale nie udało mi się. Zaczynam się poddawać. Przysięgam, że odzyskam Gretchen. Nazwiemy ją Gerda. Odzyskam Gerdę, ale obawiam się, że dziewczynka przepadła na zawsze. Jakiś typ. Ona się randomowo pojawia chyba. Więc nie wiem, czego mam się spodziewać. Ale już się aż tak nie boję. No już coś drzwi otworzyło. Ale już się tak nie boję, ponieważ wtedy jak nagrywałem, to byłem sam. Teraz nie jestem sam. I czuję się pewniej. Drzwi zablokowane. Dobra, dobra. O kurwa! Szybko! Tak szybko! Jak ja dopiero weszłem do domu! Ale jak ona szła za mną! Ja nie mam gdzie uciec tutaj nawet, bo tu nie ma nigdzie... Bo ja nie mam klucza. W takim momencie co ja mam zrobić? Może jak tam wrócę, to już jej nie będzie. Ona wyglądała trochę jak Samara Morgan, ale aż mi coś tutaj chodzi na szyi. O Jezu, poszła do góry, poszła do góry. Zgaszę. Zegar dzwoni. Poszła? Zniknęła. Stoi, stoi tam w kącie jebana suka. Przepraszam. Nie chcę przeklinać. A co się stanie, jak ona idzie? Dance, dance, dance. Dobra, poszukamy innego wejścia na górę, może będzie. Lalka. Oh my god, oh my god. Nie wiem, jak ja... Tylko ona mi zablokowała drogę na górę, to co ja mam, gdzie mam iść? Tu zaczynaliśmy grę. Dalej tam stoi. No co za typiara opętana! No co i cały odcinek będzie polegał na tym, że ja siedzę w piwnicy, bo dziewczynka za mną chodzi. Ej, ale ja mogę jej dać lalkę ponoć. Też coś takiego czytałem. Może jak jej dam tą lalkę. A jak ja mam, Nikola, dać jej tą lalkę?
Nie wiem, a da się upuścić?
No.
No to upuść ją po prostu.
Upuściłem i ona dalej do mnie idzie. Ominęła tą lalkę.
O kurwa.
Ominęła tą lalkę i dalej za mną idzie.
No to uciekaj.
Ale ona idzie.
No to uciekaj, bo to musisz uciec jak najdalej od niej i się schować.
Teraz drzwi otworzyła gdzieś. Patrz, jebana. O, ja wiem, co ja zrobię. Ja ją tu przyprowadzę. Wtedy zrobię kółko i pobiegnę do góry. Chodź. Cip, cip. Dawaj, chodź.
Chodź, chodź, chodź. Czekam. No już się aż tak ciebie nie... O, ja Wpadłem, wpadłem, Nikola, wpadłem. Wpadłem, bo tam nie ma wyjścia. Ona się ze mnie śmieje. I ona biegnie. I ja widzę cień.
Widziałam ją.
Wpadłem. Ja się boję, ja palę lampkę i ona tam będzie. Stoi przede mną! Stoi przy... Wzięłaś?
Masz lalkę w ręce?
Co?
Masz lalkę w ręce?
Nie mam, bo jej dałem. Znaczy wyrzuciłem, a ona ją ominęła.
Weź, biegnij bez lampki.
Nie mogę, ona stoi przede mną.
Biegnij bez lampki.
Ona, o Jezu, ona jest tu.
Biegnij bez lampki.
Mogę zapalić?
Nie, biegnij bez lampki.
Ja pitole, dobra. Ale ja będę tak. Ominę ją.
No, ominąłeś.
Dobra, biegnę. Idzie za mną!
<laughs>
Jaka pojebana dziewczynka. Ty, ta lalka zniknęła, nie ma lalki.
Szybko! Wzięła.
Wezmę taką. Może jak jej dam, to się odobrazi na mnie. A bo to ja chyba te oznaczone muszę mieć lalki. Ona idzie? Nie. Nie widzę jej. Dobra, biegniemy.
A utkam, bo tak nie mogę.
Damy radę, jesteśmy hardkory. Ja wszystko zamknięte. Aż mi się bekło. Jeszcze na strych wszedłem.
Deszcz pod rynnę dam.
No z piwnicy do strychu, nie? To jest... To trzeba mieć pecha. Wiem, że ja chcę zapałki. Co to było? Co? Co? Boże, co to było? Co to był za dźwięk w ogóle? Ja pierdolę. No co to? Otwórzcie mi drzwi, no. Tu jakiś kurwa pokój Pottera. Idziemy stąd. Ja, drzwi zablokowane, tu kartka. Nie jest mi łatwo wyjaśnić, co się stało. Ona odebrała mi śmierć. Nie, nie wiem. Adoptowaną córkę zabrało zło. Moją córkę pochłonął mrok, którego nie można opanować. Jeśli ona wciąż tu jest, grozi ci niebezpieczeństwo. Jest tylko jeden sposób, by powstrzymać ją na dobre. Spal oznaczone oznaczone lalki musimy spalić. A ja trzymam nieoznaczoną lalkę. Co to jest? Klucz. Klucz do przedpokoju. A, jak ja nawet nie wiem, gdzie był przedpokój, bo ja jestem tak zestresowany. Tu jest toaleta. Nie, to jest kuchnia! Mamy.
Może zwrócić się przeciwko mnie, w ten sposób zabija mamo. Ona teraz leciała! <coughs> Kurwa. Korona. Jak ona leci za mną? Bierz to. Jezus Maria Magda Gessler, proszę, weźcie ją ode mnie. Tu zamknięte, tam zamknięte. Zamykam drzwi. Ta lalka nie jest oznaczona. Tu co tu pisze? Przysięgam, że te oznaczone lalki czasem się przemieszczają. Może dlatego, że wkładamy w nie duszę. Nie wiem, nie doczytałem, że co może się stać, może... Większość z nich trzymamy na strychu. Ja już tam byłem. Złapię ją. Mam lalkę, dobra. Teraz musimy znaleźć w piwnicy kocioł. Bo to też czytałem. Bo jak nagrywałem poprzedni odcinek, to ja nawet nie wiedziałem, co ja mam zrobić z tą lalką. I no. Ale przydałby się... Ałała, ktoś mi się wdrapuje po nodze. A! Kot mi się wdrapuje po nodze. Au! Au! Musimy znaleźć... Gdzie może być klucz do piwnicy? Znaczy nie, gdzieś było wejście do piwnicy, ale... <laughs> Tak jebało. Mrok mnie pokonał. Żebym się spocił. Murzynem jeszcze... Co?
Żyję.
Ja nigdy nie przejdę tej gry. Ale ja będę tak długo w nią grał, aż ją przejdę. Ja nawet jednej lalki nie spaliłem, a jest ich 10, czy tam 9. Masakra. Zostaw mi lajka na pocieszenie i udostępnij ten film. I ja jeszcze będę próbował. Ale potrzebuję na to czasu. Dokładnie. Więc na razie, cześć i pa.